Siema, to Lolaczek i witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj chciałbym was zaprosić na mój serwer Survival plus działki m c lolaczek kropka p l. Start odbędzie się już w ten piątek o godzinie osiemnastej zero zero. Za pierwszą topkę rankingu będzie można wygrać, e, rangę mistrz, a za najładniejszą działkę, czas na zbudowanie działki to będzie dwa tygodnie od startu, będzie można wygrać dwadzieścia złotych w miejsce w kart. Także pokażę wam jeszcze pokrótce spawna oraz regulamin. Tutaj mamy regulamin, możecie sobie zatrzymać. Ogólnie, e, e, jest także plan edycji na Discordzie, gdzie polecam sobie przeczytać, bo codziennie są około minimum dwa eventy. Są codziennie, więc będzie dużo do roboty. Na serwerze, tak jak powiedziałem, są działki. E, i start w ten piątek o godzinie osiemnastej zero zero. Spawn, e, zbudował gracz level, e, up. Podłoga, level up, podłoga. Nie, podłoga, level, podłoga up, no. Także dziękuję serdecznie. E, dziękuję za zbudowanie spawna. E, spawn wyszedł spoko. Tak jak mówię, codziennie będą eventy. Zapraszam was do gry. Ja już nie przedłużam. Widzimy się na starcie. Yo!